They call me a god. They call me a god.
Hej, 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 dzień dobry, cześć i czołem, witam Was przy okazji kolejnej realizacji i zapraszam na około 14 minut filmu. Oczywiście projekt zaczynam na warsztacie i zaczynam od szuflad. Tym razem szuflady, jakie wybrałem, to GTV Axis Pro, a tu oczywiście obliczenia, katalog to oczywiście podstawa, tutaj mamy obliczenia zrobione, wszystkie wysokości prowadnic i dla pierwszej szuflady oznaczenia dla wysokości mocowania frontów i dla drugiej i każdej kolejnej szuflady. A jak jesteś zainteresowany dogłębnym poznaniem takich obliczeń, zapraszam Cię na film. W górnym prawym rogu powinien wyświetlić się link. No i teraz już poszedł stół do tego, bo musiałem poskładać wszystkie korpusy. I korpusy były wykonane na rcsystem, oprócz jednego, który wykonałem przy pomocy szablonu od Tokado, żeby sobie go przetestować, sprawdzić. No i tak właśnie wygląda transport. Tyle z tej szafy właśnie było. To już szafa w miejscu docelowym, czy <laughs> szafa. Ciężko nazwać to jeszcze szafą. W każdym bądź razie część korpusów, tu jest korpus z szufladami, jeden z drążkiem, a tak prezentuje się przestrzeń, która była strasznie krzywa i zero kątów. No i jak zwykle kilka narzędzi. Skrzyneczki, jak da się pospinać, to zawsze fajnie. No jak widać, jedna mała szafa, a narzędzi od groma. Tutaj mamy szafę taką największą. Tu pokazywałem właśnie, że są boczki i są wieńce. Rozpakowuję już sobie płyty i przystępuję do montażu. Dlaczego zdecydowałem się na montaż w docelowym miejscu? Z prostej przyczyny. Korpus był dość duży, 1,80 m wysokości, prawie 80 cm szerokości, więc stwierdziłem, że złożę go na miejscu zamiast tarabanić się w wielkiej płycie po ciasnej klatce, a tak wniosę sobie elementy. Owszem, zostaje jedna rzecz, czyli przymocowanie samej tylnej HDF-ki. Ale to zaraz zobaczymy, że poradziłem sobie z tym elementem dość prosto. Korpus jest złożony na kołki, które właśnie wcześniej owierciłem rcsystem i samowierty. No i tutaj właśnie weszła ta półka, która docelowo ma się pojawić w środku w szafie, ale posłużyła mi za dystans, ponieważ przy tak długich bokach czasami one się lubią ugiąć. A tu właśnie prezentują się gwoździowkręty. Ja to tak ładnie nazywam. No i całość zbijam właśnie na te gwoździowkręty. One no raczej nie chcą wyjść, je można co najwyżej wykręcić, nie da się ich wyrwać, więc jest to na pewno bardzo fajne rozwiązanie. Teraz już montuję nóżki, poszedł szablon od Spacetoola, no i wkręty, nowy nabytek od Spaxa i powiem szczerze, że te wkręciki 4x30 sprawdziły się od Spaxa znakomicie, one mają niepełny gwint, Ale są super. Tutaj już wkładam sobie nóżki, bo zawsze tak czy siak. I zanim właśnie zamocuję sobie prowadniki krzyżowe, odwiercam od razu miejsca. Miejsca na blendę i przy okazji miejsce na śrubę pod space plugi. A co to te space plugi? Zobaczycie za chwilę. Zapraszam, oglądajcie dalej. Tu też widzieliście, że dźwignąłem sobie korpus, bo jest też piąta nóżka na środku. Montaż od razu jeszcze zamontowałem uchwyty pod drążek. Drążek owalny, tutaj bez żadnych wodotrysków, gum czy oświetlenia. Po prostu zwykły niklowany czy chromowany drążek. Cokół tutaj miałem na 100 mm nacięty, więc wysokość docelową chciałem sobie zrobić 105 na dole. Tak po to, żeby mieć lekko luzu, zwłaszcza że cokół będzie miał uszczelkę pod spodem. No i teraz już poziomowanie. Oczywiście nóżki Axilo od Hafele. No i tutaj właśnie pojawiły się te space plugi. I są to takie regulowane, można powiedzieć, nóżki. Nie no, dystanse, tam widzicie w górnym lewym rogu, taki pomarańczowy. On tutaj jeszcze nie jest zamocowany, jest tylko tak włożony, żeby sprawdzić szerokość, bo ściany tutaj były tak krzywe, że ciężko mi było zdecydować, w którą stronę przesunąć. I jak widzieliście, brałem tutaj półkę i tą półką łapałem kąt prosty do lewej ściany, tak? No, gdzieś musiałem coś złapać, więc to był mój dystans. Tutaj już właśnie widzicie sam montaż Space Pluga. Przez otwór, który sobie wwierciłem wcześniej, wiertłem Fi5, wziąłem wkręta i po prostu nabiłem, w którym miejscu to tam ma być. Teraz wiertarka SDS z wiertłem 6 mm. Przewierciłem to przez płytę, przez wcześniej nagzymkowany otwór i wyszło to dość zacnie. No i otworem 6 mm, tylko tak, żeby mi już potem ta grubsza część wiertła SDS-owego nie wjechała w samą płytę, bo zrobiłaby to masakrę. No i tutaj laparoskopowo włożenie kołeczka. Kołeczek poszedł 6 mm i do tego właśnie wkręt 5 mm, bodajże 100 mm, bo tutaj mamy 40 mm kołka, 40 mm przerwy, no i 20 mm samej płyty. No 18 oczywiście, nie? Tutaj jeszcze mała regulacja właśnie tego space pluga. Sprawdzenie. Dokręciłem tak, żeby główka samego tego wkręta długiego delikatnie schowała mi się w płycie. Tak, żebym mógł potem to zaślepić. A że schowane za zawiasem, to też nie będzie się tak bardzo rzucać w oczy. Tu po prawej stronie, jeżeli chodzi o space plugi, był trochę większy problem, ponieważ korpusy były na tyle wąskie, że wiertarka niestety nie mieściła się do środka. Więc musiałem sobie wszystko wymierzyć, posprawdzać, i dopiero potem przystąpić do odwiercania space plugów. Więc musiałem po prostu wszystkie korpusy wyciągnąć, co nie było najfajniejsze, no ale cóż można było zrobić.
W każdym bądź razie, jak zrobiłem te space plugi po lewej i po prawej stronie, szafa zaczęła siedzieć w tej wnęce mega ciasno, a no ponieważ była tak krzywa, to musiałem te blendy zrobić po 40 mm z każdej strony. Dlaczego po 40? Ponieważ blendy mogę wyrzucić ze swojej hurtowni po 60 mm minimum. No i jak już mam takie paski 60 mm, no to blenda musi mieć mniej więcej 40, tak żeby się ją dało po prostu nałożyć. Zawsze blendy oklejam na dwie strony, ponieważ jak okleję na jedną stronę, to taka blenda jest wygięta w banan. No i tutaj już właśnie przy pomocy U-scribe'ów i kosteczki na 19 mm rysuję sobie krzywiznę sufitu. No i teraz już przystępuję do cięcia. Tnę co prawda listwą, ale listwę przykładam na kilka razy i tak, żeby ona jak najbardziej pokrywała się, jak najdłuższym kawałku pokrywała mi się z wyznaczoną linią. Więc tak po kawałku, po kawałku, więc powstają tam takie proste, aczkolwiek łuki. Tutaj właśnie, ponieważ ten kawałek jest dość wąski, taśmą klejącą pomogłem sobie i przyczepiłem go do jakiegoś tam odpadu, po to, żeby on mi się trzymał pod listwą. Tutaj już idzie właśnie listwa do elki, bo górna blenda będzie zamocowana na tradycyjnej elce, więc w kolorze korpusu mam tutaj kawałek kaszmirowy. Komandorki idą do środka jako wzmocnienie tej blendy i na trzy takie komandorki. Tym razem kupiłem takie komandorki, powiem szczerze, dość twarde. One naprawdę są twarde. Wcześniej miałem takie fajne komandorki, bo miękkie, ale one nie dawały właśnie takiego dobrego kąta i czasami jak troszkę się wkręt przesunął, to ze względu na ten miękką charakterystykę tego komandorka czasami potrafił zrobić tam kąt nie w tą stronę, co byśmy chcieli. A tu ostatnio wyposażyłem się właśnie w takie bardziej twarde, no i to już weszło idealnie. Więc górna blenda poszła normalnie w LC, dystans 20 mm. Tylko jedna rzecz, zapomniałem sobie, że przecież boczne blendy, żeby odrysować, to ja je potrzebuję nałożyć na bok. I żeby je nałożyć na bok, no to nie mogę mieć górnej blendy. Więc jak tutaj już widzicie, blenda została odkręcona i wciśnięta z powrotem. No, dokręcę ją potem jeszcze raz. Więc boczna blenda, tu już lewa widzicie jest zrobiona, a prawa ta sama metoda co na suficie, czyli U-scribe'y. Zakładam sobie to na boczek. Tylko jeszcze oczywiście zapomniałem taśmy sobie nakleić. No ta taśma niby nie jest konieczna, ale jednak ta linia ołówka jest lepiej widoczna na samej taśmie i teoretycznie ciutkę mniej może poderwać laminatu, jak czasami się gdzieś tam piła, zwłaszcza że tniemy tu raz w tą stronę, raz w tą stronę, więc najlepiej po prostu nakleić sobie taśmę. To już jest docięta, widać, że się ładnie chowa.
więc będzie z delikatnym luzem. Zaznaczam sobie już tu tylko miejsca, w których będę miał kątowniki, bo już to mam odwiercone pod kątowniki. Użyłem tych samych kątowników co ostatnio, czyli kątowników drukowanych 3D. Tym razem trochę podszedłem do tematu inaczej. Śrubę oczywiście pochowałem pod prowadnikami, więc śrub do samych blend nie widać. Są pochowane i też przy pomocy głębokościomierza od DesignXi, tym takim 20 mm, schowałem sobie trochę bardziej tą blendę, niż niby wynikałoby z samego kątownika, który jest niby na 20 mm. No i powiem szczerze, że teraz wyszło to naprawdę fajnie i przyznam szczerze, no nie widać tego, tak? Jak lewą, prawą stronę założymy fronty, jedyne miejsce, w którym jest lekka widoczna ta szpara, to jest za szufladami. Tylko tak, otwierając szufladę, mamy samą boczną blendę, czy mamy szczelinę pomiędzy szufladą a blendą. Więc jak wysuwamy szufladę, to pojawia się w tym samym miejscu kolejna czarna kreska i to jest kompletnie niewidoczne. Naprawdę. Elka tam, gdzie jest widoczne, tam, gdzie nie jest widoczne, można spokojnie to zrobić na tych kątownikach i nie wydaje mi się, żeby to było żadne partactwo czy coś. Po prostu inny środek techniczny do zrealizowania celu. I w tym momencie, mówię, pochowane są kątowniki na wysokości prowadników. I no serio, te 2 mm naprawdę nikogo tam nie zabiją. Tu już lecę z frontami. Ten ostatni najgorszy, bo to aluminiowy front z zawiasami i poprosiłem producenta, żeby dostarczył mi wkręty i wkręty dokręcałem ręcznie. Z jednego prostego powodu, żeby nie zerwać, bo to jest bardzo cienkie aluminium. No i okazało się, że tak czy siak jeden z zawiasów wkręt mi się po prostu ruszył. No i na szczęście miałem kilka nitów i po prostu zanitowałem. No i teraz jeszcze tylko zdejmuję oznaczenia frontów, bo jak widać fronty mają usłojenie przechodzące od dołu do góry, wliczając w to górną blendę, słoje są wszędzie. No i teraz oczywiście została nam zabawa. Z czym? Z regulacją frontów. To jest zawsze zabawa. Tu jeszcze jedna rzecz jest taka, że pojawiają się uchwyty krawędziowe. Uchwyty krawędziowe mocuję w sposób następujący. Używam wiertła samocentrującego po to, żeby te otwory były centralnie nawiercone, po to, żeby mi nie podniosło uchwytu, a używanie wiertła samocentrującego trochę to ułatwia i trochę pomaga.
Co do wysokości uchwytów tutaj, pomiędzy wysokim frontem a tym niskim, zdecydowałem się zrobić to na tej samej wysokości. Natomiast uchwyt do aluminiowego frontu został przeze mnie zanitowany. Można się posłużyć oczywiście jakimiś blachowkrętami, czymś innym, ale samo zamocowanie na nity gwarantuje nam, że ten uchwyt nigdy się nie ruszy. A jeżeli będziemy go chcieli zdemontować, to po prostu rozwiercimy nita i tyle. Co prawda, no, spód nita wpadnie nam do profila, do środka i będzie może trochę dzwonił w środku, no ale tak, miejmy nadzieję, nie będziemy musieli nigdy demontować tego uchwytu z ramki aluminiowej. Ramka aluminiowa została zrobiona taka, że praktycznie nie widać. No, także samej regulacji jest oczywiście dużo. A tak prezentuje się całość. Wydaje mi się, że zacnie i ładnie. Szafa wypełnia całą przestrzeń, jest sztywna. Także dzięki, zaobserwuj, podziel się komentarzem. Do następnego filmu. Cześć!